Może poobczajamy sobie coś w Rossmannie? Zajebiście, zajebiście. O, fajne przycenki, kurwa ten. Kurwa, czuję się obserwowany. Co to kurwa za pacjent? Patrzy mi się cały czas na ręce. Pewnie ochrona albo jakiś zwyrol. Dobra, misja, trzeba go kurwa szybko zgubić, bo chcę iść na perfumki.
Przepraszam. Tak, w czym mogę służyć? Tamten pan szuka dobrej pianki do golenia dupy i prosi o pomoc. Tak, już oczywiście. Dzień dobry, szuka pan pianki do golenia odbytu, tak? Że co kurwa? Proszę ze mną, no niech się pan nie wstydzi.
No i kurwa porobiony. Teraz perfumki. O, ta fajna taka, kurwa, o jest tester. Nikogo nie ma, tak? To kurwa dajemy, trzeba tu. Dobra, szybko spierdalamy stąd.
O, ale przepiękna perfuma. No, piękna jest. Musiał pan ją kiedyś u nas kupić. Bo mamy tutaj na sklepie taką samą. Tak kupiłem. Po co mnie tu zabrałeś? To wycieczka szkolna z rodzicami.
Dzień dobry, czy mogę w czymś pomóc?
Nie.
Mogę was oprowadzić.
Milcz.
Przepraszam.
Muśka, patrz ile obrazów. To wygląda jakby stary to knagą namalował.
Przepraszam jeszcze raz. Bo jakiś pacjent z czerwonym wąsem liże posąg. To ktoś od was?
No ja pierdolę. Co on tu robi? Ojciec, chodź tu.
O, cześć!
Możesz mi wytłumaczyć, co robisz w muzeum?
Bardziej mnie dziwi, co ty tutaj robisz?
Ej, co jest? Gdzie? Co jest, kurwa?
O, to bardzo interesujący obraz przedstawiający założyciela muzeum, miliardera, filantropa, myśliciela, człowieka sukcesu, boga seksu, księcia Kutanosa Wielkiego.
Co tu się odpierdala?
Fajny obraz!
Dlaczego nie jest podobny do ciebie? Czy ty, ojciec, masz przed nami jakieś tajemnice?
Tak, to ja wjebałem psią karmę.
Nie o to chodzi, cymbale.
Nie mam, chyba wszystko mnie wiecie. A czy wy dobrze mnie znacie? Wiecie rozwiązać quiz o mnie u Kuby na Instagram. Pierwsza osoba, która dobrze rozwiąże to gówno, dostaje nagrodę! Dobra, jebać.
Kuba, widziałeś moją ładowarkę? Kurwa.
O nie, co ty robisz?
Nic. Opalam się.
Jest zima, śniegiem napierdala. A ty mi próbujesz mówić, że się opalasz?
Właśnie tak. A no okej. Chcesz może jakiś kremik do opalania? Ty tak serio?
Nie, kurwa! Złaź z tego parapetu!
Nie wysiedzę już dłużej!
Ledwo zaczęliśmy kwarantannę. Nawet nie próbuj nic kombinować.
Nawet nikt nie zauważy, że mnie nie ma.
Ani mi się waż!
Nie wytrzymam już kurwa dłużej!
Zamknij to zjebane okno.
Nie!
Zamknij.
Nie!
W tej chwili powiedziałam.
Nie!
Takiś kozak.
Tak!
Chcesz poczuć gniew Posejdona?
Co ty pierdolisz?
Zanurkujesz w kiblu, jeżeli nie zejdziesz!
Jesteśmy 10 lat po ślubie. Dopiero teraz ogarnąłem, z kim ja się ożeniłem.
Ze swoją matką!
Chodź tu, mamciu. Zjeby. Musimy coś wykminić, bo nam nie sprzedadzą. Wyślemy Grzechu, on jest najstarszy. Jemu sprzedadzą. <laughs> Serio? Dobra, może jednak nie. Zaraz kogoś poprosimy. O, patrz, idzie jakiś dziadek. Nie, bo to mój dziadek. O, a ten majster? Kurwa, to mój wujek z Ameryki. Może ta baba? Pało, to matka Grzecha. Pierdolisz. No przypatrz się. <laughs> No dobra, masz rację. O, a ten? Dziwnie coś wygląda. Jebać, ważne, że kupi. Przepraszam. Cześć. Kupi pan nam browary?
Kupię, ale jak pokażecie mi skarpetki.
No spoko.
Dobra, za chwilę wracam.
Ja się go boję. Wyluzuj. Grzechu mu pokażę. Co nie Grzechu? No jak?
Jestem, proszę bardzo. Teraz wyskakiwać mi ze swoich skarpetek.
Grzechu, pokaż sprzęt.
O tak, jeszcze miałem.
Co pan robi? O ja pierdolę.
Co on tłucze grzyba?
Ile jeszcze? Mamuśka, ledwo pół koszyka nazbierałaś.
Ja chcę do domu!
Sama chciałaś tu przyjechać, żeby zarobić.
Ale myślałem, że będzie lżej. Zapisać te truskawki!
My je mamy zbierać, a nie jeść.
Zbieram do końca koszyka i spierdalam stąd.
O, pół koszyka truskawek!
Ciekawe czym.
Jak trzeba będzie, to nawet na jakimś bawole.
Od razu ze starym na plecach.
Gdzie są moje truskawki?
No w koszyku, a jednak nie.
Był zajebiste!
Masz 5 sekund. Dobrze wiesz na co! Co on tam pierdoli?
Nie wiem, nie rozumiem.
O kurwa, ile truskawek!
Możesz mówić po polsku, przygłupie?
My nie rozumiemy!
Nic nie rozumiem! Za chwilę wsadzę mu łeb w dupę starego!
Ja spróbuję! Mówi, że masz krzywą mordę!
Ale wczoraj to myślałem, że się skończę ze śmiechu. Oglądałem sobie wczoraj te rundki High League, Edzia z Czuksem. Ale nie oglądałem tego długo, tylko tak wbiłem z ciekawości. I akurat wbiłem na face to face. To, co Czuks, kurwa, przytulił Edzia, to ja pierdolę. Bez kitu, tak się śmiałem, że myślałem, że się zapowietrzy. Już po karetkę dzwonili. <laughs> Myślałem, że się zesram ze śmiechu. Kurwa, ale jak on go trzymał? Jak podobno, kurwa, Edzio od tego uścisku, kurwa, tu ma takie odbite ręce jego. Do teraz się, kurwa, podobno trzyma. Ale wydaje mi się, że to jest właśnie taka taktyka, nie? To jest często ćwiczona na treningach, widzę. Rzucasz się na przeciwnika, kurwa, z całej siły go przytulasz, żeby mu żebra, <laughs> kurwa, połamać. Nie wiem, to tak wyglądało, ja <laughs> Nie, no kurwa. W ogóle jak go tam oddzierali od niego, ten przytulony, ci go, kurwa, drą, ten... <laughs> Ja pierdolę, nie, no kurwa, do domu. Dzień dobry. Witam. W czym mogę pomóc? Chciałbym kupić nowy telefon. Może mi pan doradzić? Tak, oczywiście. Polecam panu najnowszego iPhone'a 6.9 Pro SX Max Super Turbo Vision. O kurwa. A coś więcej o nim? Zwykły telefon, ale drogi jak chuj. A ile kosztuje? 20 koła. Ile? Można zostawić nerkę w zastaw. Nawet mamy specjalistę, który od razu się tym zajmie. Nie, nie, chyba podziękuję. A coś tańszego? Już sprawdzam. Najnowszy Huawei. Okej, mów dalej. Milion funkcji. Robi wszystko. Ulepi panu pierogi. Wyjebie liście jakiemuś frajerowi. Nawet dupsko panu podetrze. Zaciekawiło mnie. Ile kosztuje? 16 koła. Ja pierdolę. To może inaczej. Jakim budżetem pan dysponuje? Mam stówkę. To mam coś dla pana. No w końcu to mi się podoba. Kalkulator.
Dobra, jak wam teraz coś opowiem, to się kurwa zesracie. Jestem u siebie na ogródku z psem na spacerze, no i chciałem z nim nagrać TikToka. No i wiecie, położyłem sobie telefon przy drzewie. No i włączyłem nagrywanie, ja się chciałem coś tam poprawić, zapatrzyłem się, a mój łatek, kochany, podszedł do drzewa i zaczął szczać. Tak, zeszczał mi się kurwa na telefon. No ty, co ogonem machasz, co? No ale w sumie to jest moja wina, bo co za idiota, kurwa, kładzie telefon obok drzewa. Jak chcecie zobaczyć ten filmik, to wbijajcie do mnie na Insta. Dobra, teraz idę do mojej rodziny i będę mówił do nich wymyślonym językiem. Kurwa, i pójdziemy, bo Rafał chyba śpi, obudzimy.
Pamiętasz ten program?
Co?
To kurom trzeba ich wrzucić, niech dziubią.
Idę, może kury przynajmniej ze mną pogadają. Ja pierdolę. Ale jesteśmy wysoko.
Przestań.
Co mam przestać?
Najlepiej się nic nie odzywajcie.
Jest tu kibel!
Masz lęk wysokości?
Nienawidzę samolotów.
Zesram się za chwilę!
To po co chciałeś lecieć?
Ja chciałam lecieć!
Nie wytrzymam!
Sama mówiłaś, że bilety są prawie za free i kupujemy.
Ale to stary powiedział, że lecimy!
Co to za worek? Dobra, będzie!
Od kiedy ty się tak ojca słuchasz?
A, dobra morda!
Oddychaj, jesteś oazą pierdolonego spokoju. Co tak jebie?
Zesrałem się do reklamówki!
Że co zrobiłeś?
Masz 5 sekund, żeby wyjebać to gówno do kosza! Bo jak nie, to ci wsadzę je z powrotem! Ale przez mordę!
Dobra, idę! Ale gdzie jest kosz?
Poszukaj!
Dlaczego on zawsze coś musi odjebać? Może trzeba było mu pokazać, gdzie jest ten kosz.
Uwaga, komunikat! Idiota z reklamówką pełną odchodów, który wyszedł na skrzydło samolotu, proszony jest o natychmiastowy powrót.
Ale tu piździ! I kurwa, chyba nie ma tu nigdzie kosza!
O ja pierdolę.
Rozjebie go!